Patrzcie, jakie słaby fejmy. To Maciek jest. <laughs> Maciek, kulturalny Maciek.
Ty, pa, jest!
Trochę mi odcięło mózg.
A, a, ty, e! No lecą. No helikopterem. Helik...
Myję naczynia w fontannie. Frytki się zaraz tam zrobią na końcu tego. Trzymujesz go teraz.
Dam, dar, dam.
Bo jestem, ja jestem malutki.
To jest test nowego telefonu V dwa. Kolejny konkurs, tym razem na iPhony. Będziesz się cieszyła, używała? Tak?
Tak jak na pasie.
Witam was bardzo serdecznie w tym kolorowym, jak plac zabaw mieście.
Jak niebezpieczny jesteś.
Albo jest grubo, albo wcale na moim kanale.
Słyszysz mnie?
Ale aż tak to się trochę stykałem zjechać i zjadę na dupie.
Lądujemy!
Oła, w głowę się walę.
Miałeś kółka nie zanurzyć w piasku.
Ale Dżugan nie zauważy. No dobra, w dzisiejszym odcinku yy, ten, rozdajemy telefony te z konkursów. Pierwszy widz gdzieś tu mieszka. Zaraz ma mama podwieźć, bo nie było ich w domu. O, ale się w głowę walłem. I ten. No i będzie roz...
W końcu się doczekaliście wyniku konkursu po dwóch miesiącach.
Ta. Bo wszyscy mówicie, kiedy, kiedy wyniki konkursu, kiedy wyniki konkursu? A to tak długo trwało, bo, bo przecież nie każdy, kto wygrał, był tam, gdzie my mieszkamy, tak?
Kiedy wyniki konkursu?
Musieliśmy pojeździć, znaleźć czas, żeby dojechać do tych ludzi i tak dalej, no i dopiero teraz jest film.
No.
No. Tak się, tak się bawimy, czekając na wygranego. A ty co tam robisz? Co tam robisz? Jedziesz?
Zjeżdżam sobie, jak ze starych lat.
Juhu! A ci dalej. Eee, eee, eee.
Bądź dżownicą. Zrób to.
Ale co?
Przejdź przez to.
Tak?
Bądź dżownicą.
Mam przejść przez to?
Tak.
Witam Państwa bardzo serdecznie w mojej norze.
Jakiej noże?
W mojej norze.
A ja pa, jestem sprytniejszy górą. Widziałeś, tak się to robi w Ameryce.
Ciasno i brudno.
Ale tam byłeś jak... Gdzie ty jesteś?
Tu.
Jak dżownica.
Moje, moje, fajne, nie?
Jak dżownica byłeś. Dżownica! I gdzie on jest? Czy ono, czy kto to ma przyjść?
To dziewczynka.
Dziewczynka jakaś jedzie do nas, podobno.
Gdzie dziewczynka?
Nie wiem, menadżer ustalał. Tak ustalił, że ja muszę czekać, no.
Dogadałem, że dziewczynka jedzie do nas.
A ty, a, a ty, e, zobacz.
Kurde, zepsułeś mi sport nowy.
Nie syp mnie!
Nowy sport narodowy, patrz.
Sport. Ile razy przeskoczysz?
Patrz, coraz szybciej się rozkręca.
Trzy, cztery, pięć.
A wiesz, że jak dostaniesz tym w kostkę, to umrzesz?
Ej. Jak umrzesz?
Raczej kostkę połamiesz.
Nie, z bólu umrzesz wtedy.
Jak?
Bólu umrzesz. To, to, to boli to metalowe całe.
Jak? Turo, poka.
No kurwa.
Poka palcem.
Tutaj.
Turo.
Tak, no całe.
Ej, już lecą chyba, jaszczur.
No.
No lecą.
Helikopter przyleciał?
No helikopterem. Helikopterem.
Po co ona, ona ma wykraść ten telefon, jak ją stać na helikoptera?
Helikoptery, baczaj. A,
O, a to prywatny, to nie karetka ani policja, bo szare.
Opowiem wam historię tego placyku i tej karuzeli, która była kiedyś dawno inna. Kiedyś za to, że chciałeś się przejechać, to było tak, że...
A skąd ty to wiesz, skoro nie jesteśmy u siebie?
No bo ja tu odwiedzałem moją babcię, ciocię i wujka. <laughs>
No, opowiadaj.
No i, no i zawsze jak ktoś był prowadzącym, czyli takie coś jak yy, trainista, <laughs> czyli kto prowadzi czymś, takim czymś jak karuzela. Karuzela się kręci w kółko, no i zawsze jeden bilet to był jeden liść, nie? No i przychodziłeś i mówiłeś, masz jeden liść, czy jeden bilet, masz drugi liść, i nie? I tak było po prostu i się kręciło, nie? No. Cyk.
Dzwoni, dzwoni właśnie. Cicho, dzwoni, dzwoni ktoś.
Helikopterem przyleciał.
Halo?
No siema, my już na miejscu jesteśmy.
A to my jesteśmy pod nad placu zabaw. Widzisz plac zabaw?
Dobra, to wysyłam już córkę.
Dobra, dzięki, na razie.
Jezu.
Ty, czyli to jednak oni tym helikopterem, bo szybko poszli.
<laughs> No.
No właśnie, ty. A ciekawe, czy też potrzebują biletów. Czyli liść.
Zobacz jak pani, zobacz jak pani się bańką bawi. Dobra jest, patrz, nie pęka jej.
Boga.
Widzisz?
A to takie sztuczki są.
A to bąbel taki jak ty.
Bąbelki!
Bąbel!
Bąbelki!
Bąbelki, bąbelki, bąbelki. Bąbelki.
Oszukałem przeznaczenie.
Mamy! O!
Ty, pa, jest!
<laughs> Biegnie!
O, jesteś w końcu. Mam.
<laughs> Znowu z krzaków.
Masz telefon?
Ty, za, ty zawsze, ty zawsze zrobisz takie wejście z krzaków i różne takie rzeczy.
Pokaż, pokaż. Jest telefonik do wygrania. Teraz czekam, aż przyjdzie. Ale już...
Został, został tak wychowany.
Oj, się obróciło.
No nie. <laughs> Przycięło ci mózg.
Trochę mi odcięło mózg i zapomniałem nogę podnieść do góry.
Dobra, Złomek przyniósł telefonik, więc jest. I w ogóle jak poznamy to dziecko, bo w sumie nie wiem.
Dostałem es em es a, że charakterystyczny znak to różowe okulary.
Okulary różowe?
No to szukamy teraz dziecka z różowymi okularami.
Gdzie? Patrz.
No to chyba ta. Szybko przybiegła.
To ty?
Tak, ty?
Cześć. Cześć. Cześć.
Piątka.
Piąteczka. Piąteczka.
Ale fajne ma te okulary,
Piąteczka.
A ja znowu.
co? Fajne, fajne ma, co?
Ale jaką skórę ma, zobacz.
Patrz. Wygrałaś spośród... Ile tysięcy było komentarzy?
trzydzieści tysięcy komentarzy było, tak oglądałem.
Czyli miałaś szansę jedną na... Nie, bo były trzy telefony, to nie jedną na trzydzieści tysięcy, tylko na ile? To ile to jest szans?
Na dziesięć tysięcy.
Więcej było.
Jedną na dziś?
Na jeden na dziesięć tysięcy.
No jeden na
No tak.
Na wygranie telefonu?
dziesięć tysięcy.
Otrzymujesz go teraz. Masz.
Dam, dar, dam.
Zobacz, jaki ładny. I to nie jest fake, w środku jest telefon, serio, patrzcie. Jeszcze z naklejką, nie oszukane nic. Wszystko jest prawdziwe, nic nie oszukujemy tutaj. No i co fajne, pochwalisz się koleżanką?
Będziesz na nim TikTokie oglądać?
Ale trochę zawstydzona jest, ale co tam, chcesz zdjęcie czy coś?
Ty no, jakbyś pierwszy raz przyszedł do kogoś i byś nie był zawstydzony?
O, dobra.
Chyba twój tata wraca.
O właśnie, znowu lecą.
Tata ci zostawił, bo to przylecieliście tym helikopterem, tak? To wy? No dobra, to co, to robimy zdjęcie. Odpaliliśmy już telefonik, także zrobimy, od razu testujemy nowy jej telefonik i zrobimy sobie tym nowym telefonikiem super jakością aparatu zdjęcie i będzie miała na pamiątkę. Cyk. Wrzucimy zdjęcie, jak fajnie wyszło, był tym fajnym telefonem.
No.
No, także piątka, dzięki. Cieszysz się za wygranej?
Trzymaj się.
Dziesiątka.
Fajna wygrana i spotkanie, co?
Tak. Wrócę do domu, to je dodam na Insta.
O, na Insta doda zdjęcie od razu. To dodamy tutaj jej Instagrama. Chodźcie, sprawdzajcie, jednak tam będzie to zdjęcie, bo przynajmniej będę miał mniej roboty. Pyk! Jesteśmy w kolejnym mieście u kolejnej osoby.
W kolejnym mieście.
Yo, kto wygrała telefon?
Innej osoby, yo.
Ej, ej, ej!
Ej, ej, ej.
I zaraz zejdzie do nas i mieszka sobie w bloku, co jest za nami.
Ej, ej. Nami, nami.
I będzie z nami ziomami sobie stała tu.
Nagrywamy traki, yo!
Yo.
Yo!
Ty nie umiesz rymować.
Zajmuje się TikTokami, mordo. Ona wchodzi tam schodami.
Czekamy na nią. Yo! Tak jest, tak jest.
Czekamy na nią powolutku.
Dobra, skończ.
No tutaj mieszka ta dziewczynka.
To jest tutaj.
Znowu dziewczynka wygrała.
To jest tutaj.
I czekamy. I zobaczymy, co się okaże.
Na nią. Powie.
Idą. A która to wygrała?
Zobaczę. Nie wiem, bo jak wygląda, to ja nie wiem.
Siema.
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 Która jesteś ty?
Siema.
Która to Nadia?
Nadia?
Wygrałaś telefon. Cześć.
Cześć.
He?
A ty to co?
Ola.
A po co ty?
No może wstydziła się sama.
Ale mamy, mamy jeden. No dobra, to dajemy tej.
Podzielicie się jakoś?
Podzielicie się?
Ta, powiem na pół.
Y, o, oto jest y, twój wygrany spośród milionów ludzi telefon.
Ojoj.
Cieszysz się? Sprawdź, jaki ładny.
Tak.
I zobacz, że nie oszukujemy, jest na, y, tak?
A ty masz telefon.
Nie oszukujemy, patrzcie ludzie. Z naklejką nowy telefon, zero oszustw, bo wszyscy mówią, powiecie, że ustawione. Fajny?
Tak.
Ładny?
Tak.
Podoba ci się?
Podoba.
A też chcesz go stestować i zrobić zdjęcie nim z nami?
Tak.
Tak? Dobra. Zobaczmy.
To teraz czekamy na fotki. Na co?
Aha, teraz robimy tak.
Bek, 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 bek.
Na fotki! Nie wiem tak z bliska, bo brzydki jest. Nieogolony. Tyle jechaliśmy, że nie było kiedy się ogolić.
Teraz. Dawaj doświetlenie zakrętu włącz i robimy zdjęcie.
Widać wszystkich?
Ja pierniczę, czekaj, bo jestem, ja jestem malutki.
Test, test nowego telefonu V dwa.
Cheese!
I
Ale focia.
Fajnie?
Sweet focia poleciała.
proszę bardzo, pierwsze zdjęcie tego telefonu i jeszcze jakie zacne. I tak, i ona, ustaliliśmy, że też doda zdjęcie na Instagrama, to jest jej Instagram. I tam jest to piękne zdjęcie tym fajnym telefonem.
Możecie zobaczyć, możecie polubić, skomentować.
Kliknąć.
Kliknąć.
Co kliknąć?
Kliknąć!
Czy tu nie będzie hiperłącza?
Ale, ale klikną lajka pod zdjęciem,
Kliknąć.
No.
serduszko. Klikną.
O, y, tak, lajkujcie i... A tu mój Instagram. Dobra, lecimy do następnej osoby.
Nie ma.
Pokaż ten telefon. Boże, jaki fajny. No.
No i tego.
Dobra, ostatnia osoba, jesteśmy na dworcu P K P. Przyjeżdża sama do nas, nawet nie musimy jechać. A jak, a jak, a co? Bo powiedziała, że i tak jedzie.
Do rodziny jedzie.
Nie musimy się nigdzie ruszać, super.
To jest luksus, takie osoby to my lubimy.
No.
I czekamy.
Tak, lubimy.
I ostatni telefonik do dania.
Ostatni został.
Czeka, czeka.
To chyba ona, co? To ty? To ty? Tak? To, to tu oto przekazanie telefona nadchodzi.
Znaczy, no przywitaj się może najpierw.
No, ale najpierw przekaż tam.
Nie, cześć.
Nie? No dobra, to piątka, ja też chcę.
Cześć, cześć, cześć.
Proszę, to twoja wygrana. Ciesz się.
Będziesz się cieszyła, używała? Tak? To jest bardzo fajny telefon. Taki drogi i bajerancki.
Jezu.
A to co, robimy ostatnie zdjęcie i kończymy?
Ostatnie zdjęcie, ostatnia osoba, ostatni telefon do rozdania.
Ostatnia fotka, ostatnia osoba.
Kończymy tą zabawę i będzie nowa zabawa zaraz. Tu jest gościu z nową zabawą, zaraz się dowiecie.
Ogól, I ogólnie to...
I cykamy fotę i dowiecie się o nowym konkursie. A ty wstawisz tą fotę z nami na Instagrama, tak?
Tak?
I ogólnie to dziękujemy wszystkim, którzy brali udział w tym konkursie, bo bez was to wiecie, byście nie wygrali.
Czy nie?
Dziękujemy wszystkim, którzy skomentowali po prostu, no.
Tak, właśnie tyle komentarzy to rekord świata Polski i wszechświata uzbieraliśmy.
Oj tak, na pierwszy film.
Także robimy następny konkurs, bo lubicie konkursy.
Dokładnie tak.
Dokładnie.
Także kolejny konkurs, teraz na iPhony.
A do wygrania iPhone jedenaście.
iPhony jedenaście i jedenaście Pro, bo lecimy coraz grubiej i prestiżowiej.
A co trzeba zrobić?
Co trzeba zrobić?
Co trzeba zrobić?
Co trzeba zrobić?
Już wam mówię. Należy napisać komentarz, chcę wygrać iPhone'a jedenaście od Jaszczura i Dacjana. Zaobserwować ten tutaj kanał na YouTubie o nazwie Dacjan. Zostawić lajka pod tym filmikiem oraz zostawić łapeczkę w górę na obu kanałach.
No i subskrypcja mnie też, jak nie subskrybujesz, dziadu ty, a oglądasz. No.
Ten czerwony przycisk ma być szary.
Ma być szary. Wujek Jaszczurek dał wam znowu konkurs, bo lubicie konkursy, lubicie wygrywać, lubicie darmowe rzeczy, tak jak każdy. Także zróbcie to, co powiedzieliśmy, jakbyście nie ogarnęli, co mówiliśmy, bo my same nie, sami nie ogarniamy, widzicie, że my nic nie ogarniamy, to w opisie wszystko będzie dokładnie i tyle. I sprawdzaj to, mordo, i yo, do następnego. Gada przez telefon, dawajcie, zawijamy te iPhony i idziemy. Nara!
Siema!
Myję naczynia w fontannie. Dobry gość, co?
Gdzie ten wózek stał? Kona.
No dobra, to było to i opuszczam.
A on udaje, że mu się niby wysypały niechcący, tak? Frytki się zaraz tam zrobią na końcu tego. Patrzcie, jakie słaby fejmy. To Maciek jest. <laughs> Maciek, kurtularny Maciek.